Cisza! Dzisiejszy temat lekcji. Co autor miał na myśli? Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, spodziewaliście się, że, że będzie dobry wieczór, a tu guzik.
Aha, takiego wała.
Bo jest dzień, przynajmniej u mnie. U nas. U ciebie też jest dzień, bo u mnie jest dzień.
U mnie... No u mnie dzień, ale krótszy niż u ciebie.
No bo siedzisz bardziej obok, siedzisz w tej kawałek dalej na północ.
Mm, no wiesz, ale to, to ty siedzisz z lewej strony.
Nieważne gdzie siedzę, ważne jaką pozycję <laughs>
Bez...
Ja nazywam się Kudłaty.
Ja się nazywam Waldek.
E, pozycja bez.
Na krzaczku znaczy.
Przepraszam, że szeleszczę, ale wziąłem sobie y, cukierka. Mam tutaj takie bardzo fajne cukierki z alkoholem. Po prostu.
<laughs> Fantastyczne.
<laughs> Komu, komu potrzebne jest piwo?
Dobra, dzisiaj tak. Dzisiaj będziemy...
Dzisiaj w ogóle jest krótki odcinek. Dzisiaj odcinek będzie krótki.
Bo dzień jest krótki. Znaczy mój dzień. Jego to nie wiem.
Jak dzień jest krótki, to
To krótki odcinek musi być.
chciałem jakiś rym z wódki zrobić, że, że pędź do wódki.
No cukierki.
To przez te cukierki z alkoholem, przepraszam.
No.
Dzisiaj na, mm, zajmiemy się znowu piosenką. Miały być mm, głównie wiersze, ale, ale piosenki są jakieś takie bardziej skoczne. Jak Adam Małysz albo Lech Wałęsa.
Jest <laughs> skoczny. Dobra, to mamy tekst.
Piosenki mm, Tadeusza Woźniaka. Piosenka się nazywa Zegarmistrz Światła Purpurowy. Czy sam Zegarmistrz Światła?
No to ja, to ja zacznę.
To zacznij.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy.
Jak myślisz, to jest podmiotem lirycznym?
Akwizytor.
Ja myślę, że to w ogóle o co innego chodzi. Ale ja chętnie posłucham twojej interpretacji.
Nie, <laughs> nie, nie, nie.
Nie, interpretuj po swojemu, a potem ja po swojemu zinterpretuję.
Dobra.
Tego jeszcze nie robiliśmy.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy,
Pocztmistrz z Tczewa.
twoja będzie lepsza. Więc to nie o to chodzi. Ja nie mam pomysłu.
No nie o to chodzi. To ja mówię po swojemu.
A to mów.
Ty, ty jak zwykle nie wiesz. Ja cię muszę znowu...
Ja nie, nie, że nie wiem.
Ja cię muszę nakierować, bo ty, sam ty nie trafisz do celu.
Człowieku.
Słuchaj, chodzi o to. Kiedy przyjdzie tak, że po mnie zegarmistrz światła purpurowy, to śpiewa menel. Znaczy może nie taki całkiem z marginesu społecznego, jakiś taki delikatny alkoholiczek, nie taki pijaczynka. No co się tak za głowę łapiesz, co, że nie wpadłeś na to, tak? To jest ci głupio.
To proste jak...
No, przyjdzie tak, że po mnie, a zegarmistrz światła purpurowy, no kto jest purpurowy na twarzy? No ten, co dużo pije. To jest jego kumpel ma, ma ksywkę, zegarmistrz światła. To pewnie też jest związany z jakąś bibą czy czymś takim. By mi zabełtać błękit w głowie. No to po prostu <laughs> przyjdzie z alkoholem. Przyjdzie z alkoholem, zabełta mi błękit w głowie. To będę jasny i gotowy. Nie wiem dlaczego jasny, ale że gotowy to rozumiem.
Jasne, piwo jasne.
Ale on przyniesie coś innego, bo on jest purpurowy. Zegarmistrz światła purpurowy, myślę, że przyjdzie z denaturatem.
A.
To już taki gorszy menel, to nie taki delikatny pijaczyna.
Ech.
Czy moje cukierki są z denaturatem? E, spłyną przeze mnie dni na przestrzał. To jest, bo to jest w ogóle już tak jakby druga zwrotka, czy, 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 czy jakby tego nie nazwać. Yy, więc ja myślę, że w przerwie między pierwszą a drugą zwrotką oni już coś wypili.
To zwykle tak bywa.
Yy, spłyną przeze mnie dni na przestrzał, czyli on coś już bełkocze. Coś chcę powiedzieć, ale już nie za bardzo wiadomo, o co chodzi. Zgasną podłogi i powietrze. No czyli denaturat, zgasną, no przestanie widzieć. Na wszystko jeszcze raz popatrzę. A czyli taki chwilę, taki, taki przebłysk i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
To ostatnia chwila, kiedy jeszcze widzi.
No to już nie będzie wiedział, gdzie idzie.
Bo już nie będzie widział, gdzie pójdzie.
Myślisz, że on tutaj swoją śmierć przewiduje, czy tylko utratę zmysłu wzroku?
Śmierć? To nie, to taki delikatny pijaczyna.
Czy nie był taki jeszcze... No ale jak denaturat już ciągnie, to nie wiadomo.
Ja uważam, że tu chodzi tylko o wzrok.
Myślisz, że on się nie przejmuje swoją śmiercią?
A nie, to carpe diem przecież. Taki pijaczek to.
Myślisz, że on zna takie mądre sentencje? Czy zna, czy nie zna, to się na pewno stosuje.
Czy to jest mądra? <laughs> Dokładnie.
I on to śpiewa w ogóle trzy razy. Czyli trzy kolejki będą.
Trzy kolejki.
Po trzech kolejkach już tak, tego długie kolejki muszą być. Hmm, czyli Tadeusz Woźniak przestrzega nas tutaj w tej piosence przed mm, zgubnymi skutkami y, picia alkoholi z niepewnego źródła. Znaczy to jest, nie wiem, czy to jest niepewne źródło, bo on wygląda na to, że on zna tego zegarmistrza światła purpurowego. Yy, ale czy zegarmistrz światła, on z kolei ma to z pewnego źródła? To podejrzewam, że nie. To jest taka obawa człowieka pijącego przed utratą wzroku. To jest te, też taki bohater romantyczny.
O! Nie chcę, ale muszę.
Yy, chciałbym nie, ale poproszę.
O!
Yy, czy masz coś do dodania?
Do dodania ja bym dodał trzecią zwrotkę, bo to krótkie jest, ale nie mam.
Ja myślałem, żebyś...
Ja bym w ogóle dodał całą piosenkę.
Myślałem, że powiesz, żebyś mi dodał coś do kieliszka. Żebym...
Do cukierka chyba.
Że ja jeszcze jednego cukierka wezmę. A cukierki są, są dobre. Teraz zasz...
Szanujmy cukierki.
zaszeleściłeś teraz. Yy, także co? To ja, tak jak mówiłem, no, krótki odcinek. Nie wszystko musi być długie. Odcinki mogą być krótkie.
Tak, kudłaty, tak. Usprawiedliwiaj się. <laughs> No to na razie.
Nawet mi się nie da wytłumaczyć.
No to, to, to proszę.
To mówiłem ja, kudłaty.
To, to podpisał się pod swoimi słowami.
Kończ weź wstydu oszczędź.
No, lepiej się wstydzić pięć minut, no przepraszam, sześć dwadzieścia pięć,
Niż co? Masz znowu jakąś mądrą sentencję?
niż, niż godzinną audycję. No to na razie.
No, na razie. Pa.